Łatwiej taką kładkę zbudować, niż opowiedzieć o tych rzeźbach. Non omnis moriar. Są to dosyć płaskie, ale cięte różnymi materiami figury. Nie są one takie naturalistyczne. Są to umowne formy człekokształtne, ale też mają taki wielki związek z biologią, z naturą, poprzez zastosowanie również materiałów naturalnych, takich jak len, konopie, trociny. Bardzo lubię trociny. To były bardzo odległe czasy. Wtedy też królowała jakby figuracja i też odium dramatu II wojny światowej ciągle był obecny. I to moje pokolenie właśnie wyrosło w takiej atmosferze i trudno było się programowo od takiej atmosfery jakiegoś zagrożenia, bezwzględnego niepokoju oderwać. Tak to wtedy jeszcze było. I przylgnęłam do takiej właśnie atmosfery. Dla mnie to te rzeźby praktycznie to są formą, ale wyraz ich jest określony. Nie jest on podstawą, tylko jakby środkiem do spojrzenia jeszcze dodatkowym na te struktury, na te rzeźby.
Są to rzeźby, które wyraźnie mają jakąś dodatkową formę. Tą formą jest płyta. Wszyscy w tamtym okresie myśleli od razu, że to jest płyta nagrobna, że to jest coś takiego. Nie, jest to po prostu obciążenie. Obciążenie człowieka po prostu jego życiem, jego doświadczeniem, jego tajemnicą, jego niepokojem, jego marzeniami. Po prostu każdy dźwiga jest zaopatrzony w jakiś swój balast. Niektóre mają możliwość oderwania się, czyli wpuszczania powietrza, wpuszczania jakby nicości do rzeźby i wyodrębnienie płyty. Ja zazwyczaj robię kolosy. To jest tak, że te moje rzeźby się wydają właściwe, naturalne, tylko potem jak stanę obok takiej rzeźby, to się okazuje, że ona jednak jest dosyć pokaźna. Jesteśmy teraz na ekspozycji Misterium Czasu. Jest to dosyć okazała grupa rzeźb figuralnych, które były prezentowane na Biennale Weneckim i miały wiele odsłon. I wydaje mi się, że ta obecna prezentacja u nas w Sanatorium w Sokołowsku najbardziej mnie satysfakcjonuje. Za pomocą Misterium Czasu zazwyczaj buduję jakby teatrum, czyli tak się staram zrobić ekspozycję, żeby zmusić widza do tą kompozycją, do przemieszczania się tak, jak ja zamierzam.
Ale jeżeli masz dostępne, potężne rzeźby i potężne materie i możliwość właśnie przemieszczania się, doświadczania ich, właśnie tych relacji między tymi rzeźbami. Wystarczy tutaj jedną rzeźbę przestawić i się zmienia kompletnie układ i komunikacja, i odczucia. I tego w małej, średniej formie bym nie mogła zrealizować. Fragment kolekcji wyodrębnionej w postaci takich form, które jakby proszą się, żeby je zasiedlić. Z nimi robię takie zabiegi, że często tutaj wprowadzam inną formę rzeźbiarską. Te rzeźby mają ciekawe układy związane ze światłem, że jeżeli popatrzymy na te wycinane w środku formy, to zupełnie mamy ogląd inny zewnętrzności. Miałam jedną pracownię i one wszystkie ze sobą gadały, te rzeźby. W danym dniu zajmowałam się tylko czterema takimi, a wieczorem pobiegłam do drugiego końca i już była w oczekiwaniu rzeźba, bo one były jakby nasączane żywicami. I proces też trwał tego stabilizacji tego nasączania. Więc jak już tutaj robiłam pierwszą warstwę i widziałam, że już nie mogę dalej nad nimi pracować, to szukałam ofiary gdzie indziej i gnałam do tej, która mnie wołała, że już mogę podejść do niej. Ale wtedy było trzeba się kompletnie skupić, bo była już inna rzeźba, inny cykl.
Dawno temu zafascynowana całą tą sytuacją mojego procesu odbudowy obiektu, tuż po pojawieniu się właśnie w Sokołowsku, sięgnęłam po inne medium, które mogłam natychmiast zrobić w maleńkim aparacie jakiś materiał. Wcześniej nie zajmowałam się właśnie taką filmową, nie wiem, animacją, takimi montażami, które właśnie tu się dokonały. To było dla mnie coś nowego. Z drugiej strony było ściśle związane z tą budowlą. Sama rejestracja i poruszanie się po tym budynku w tamtym jego stanie, to było duże takie zagrożenie. Cały ten proces fotografowania przebywał w dużym napięciu, a z drugiej strony nie mogłam tego nie zrobić. To był taki wewnętrzny przymus, że muszę dokonać tej rejestracji dla siebie, dla własnych potrzeb. Uzmysłowiłam sobie, że robiąc te zdjęcia, cały czas dopadają mnie przeróżne myśli. I byłam niechętna. Chciałam, żeby one ode mnie się odseparowały. Stąd przeganianie myśli. I jeszcze jest eksponowany ten film na wejściu i jednocześnie na wyjściu. Czyli wchodzimy w po co, ale też wychodzimy z po co. Ale po co co? Czyli co w moim życiu się zmienia? Jakie mam potrzeby artystyczne? Dlaczego jestem w takim punkcie życia, a nie w innym? Co jest takiego w tym punkcie? I starałam się jakby złapać takim maleńkim filmikiem to zapytanie. Tunel to teraz widzę, że on jest bardzo dla mnie ważnym filmem. To jest bardzo lapidarny, prosty film i sama jego konstrukcja mi się w tej chwili wydaje bliska i jakby ten film stanowi całość, czyli architektura i czas tamtejszy sprzed 10 lat znajduje się w tej chwili w tym samym miejscu swojego powstania.
25 lat temu namalowałam, a właściwie narysowałam cykl obrazów, który wtedy się nie nazywał rysunek rzeźby, tylko poszukiwałam takiego znaku do zapisu w betonie, w brązie, znaku figuralnego i malując wówczas, rysując właściwie obrazy, myślałam, że one będą mi służyć, te figury na obrazach, tym zamierzeniom, żeby wyjść w przestrzeń i właśnie rozpisywać się w nieskończoność znakami. Jednak po namalowaniu tego cyklu obrazów i rysunków stwierdziłam, że to nie jest możliwe, bo prawdopodobnie wejdę również w dużą formę rzeźbiarską, która obarczona postumentem nie będzie mogła spełnić warunków tego zapisu hieroglificznego. I kilka lat temu, trzy, odkryłam je na nowo. One nie były nigdzie eksponowane i one do mnie właśnie przylgnęły i jakby wymusiły na mnie podejście rzeźbiarskie. Ponieważ na obrazach występują rytmy siedmiu rzeźb w siedmiu rzędach i tych rzeźb jest 49, więc zrealizowałam taki układ 49 figur. To było bardzo też specyficzne budowanie tych rzeźb, bo na samym początku to wydawało mi się, że jedna rzeźba w stosunku do tych wcześniejszych obrazów powinna wystarczyć i mnie zadowolić, że jest zrealizowana. Ale jednak okazało się, że no, trzeba dalej rozwijać tą wielokrotność rzeźbiarską i powstało 7 figur. No a już od 7 do 49 to już było oczywiste, że trzeba też prostokąt potężny zabudować. I jeszcze te rzeźby mają w sobie bardzo piękny cień, czyli ten cień tą wielokrotność jeszcze może wzmocnić, zwielokrotnić wielokrotność. I to się nam udało na tej ekspozycji podkreślić i wydobyć.
Bardzo lubię z nimi przebywać i z tym cieniem. I lubię być w nich. One też mają, te rzeźby, taki bardzo silny pierwiastek ludzki, takiej jakiejś uczuciowości. Jest dużo czułości, mimo że w samej formie no to niezbyt są urodziwe i nic by nie przemawiało za tym, że mogą takie odczucia powodować, ale jednak coś jest w nich takiego. Udało mi się zdążać do zakończenia tych 49 figur, ale wtedy okazało się, że to nie jest jedna rzecz, którą ja zrobię, tylko że one chcą wrócić, teraz te nowe rzeźby, na obrazy. Jesteśmy w sali, gdzie w formie oczekiwania, właśnie katalogowania, jakiegoś transportu są te nowe obrazy, rysunek rzeźby. Ograniczone w kolorze, czyli z użyciem czerni i bieli. Materia też jest budowana od ołówka, węgla poprzez grube struktury farby olejnej, tylko że na obrazach nie ma w ogóle figuracji. Jest tylko materia, jest kreska, jest pociągnięcie farbą, jest zmaganie się jakieś, ale też jest na przykład rysuneczek ołówkiem, taki żaden. Więc te materie i ta malarskość mnie zawsze intrygowała. Lubię się w tym namęczyć, zmordować, naoczekiwać zmian, bo moje obrazy się zmieniają w czasie, bo one muszą długo leżakować, po prostu wysychają, zmieniają się. No więc to jest cały czas napięcie, to jest cały czas zainteresowanie, a co dzisiaj się tam dzieje, a co za rok się dzieje i później, i później. To jest też ciekawe w tych zmianach, w śladach na obrazach, które w jakimś sensie są przeze mnie zaprogramowane, ale do końca nie wiem, jaki będzie ostateczny kształt tych zmian.
No i wydawałoby się, że to już jest koniec i w trakcie budowania tej ekspozycji rzeźbiarskiej stwierdziłam, że <laughs> no niestety jeszcze czeka mnie jeden etap i że nad salą multimedialną jest wieża, w której są trzy salki i chciałam wpisać w architekturę sali na samej górze mural, czyli ostatnie podsumowanie rysunku rzeźby. No i tak się stało. Wydaje mi się, że nie mogłam nic innego zrobić. By ta ilość ekspresji, która przez te 3 dni realizacji jakby się pojawiła, nie mogłam tego opanować. Chciałam bardzo to zgasić, ale jednak dynamiczne są te ściany. W muralu jest też ciekawa jedna rzecz, że tam się pojawiły dwie linie inaczej malowane, dwie białe, które są nakładane szpachlą. I one mają za zadanie, i myślę, że spełniają taką formę, że dystansują to malarstwo od widza. To nie do końca jest tak istotne, że powstał kolejny jakiś obraz, tylko najistotniejsze jest to, czego ja doświadczyłam przy wykonywaniu tego działania. Ten proces jest najistotniejszy. Nawet się nie pytamy o powód, bo powód jest tak naprawdę niewiadomy. I wydaje mi się, że bogactwo takiego życia, jak to się mówi, artystycznego, polega na tym, że nie możemy przestać, ja nie mogę przestać być w tym świecie.